Pewnego poranku leżałem w łóżku.
Lying on my bed, I had just awoke from sleep, and I placed my hands behind my head and relaxed with my head on the pillow.
Obudziłem się ze snu i podłożyłem sobie ręce pod głowę, odpoczywając głową na poduszce.
Then I began to wonder what it will be like on the other side.
Wtedy zacząłem zastanawiać się, jak to będzie tam po drugiej stronie.
I realized that I have lived more than half my life if I live to be as old as my people, and I wanted to do more for the Lord before I left this life.
Uświadomiłem sobie, że przeżyłem już ponad połowę swego życia, jeśli dożyję tyle, co moi krewni, i że chciałbym uczynić więcej dla Pana, zanim zakończę to życie.
I heard a voice saying, "You are just starting.
Usłyszałem głos, który powiedział: to dopiero twój początek.
Press the battle.
Tocz tę bitwę.
Keep pressing." As I lay these pondering, lay there pondering these words, I thought that I just imagined that I heard a voice.
Przeciskaj się dalej. Kiedy tak leżałem, rozmyślałem o tych słowach, stwierdziłem, że być może mi się tylko wydawało, że słyszałem ten głos.
Again the voice said, "Press the battle, keep going, keep going."
Znów ten głos powiedział: tocz tę bitwę, idź dalej, idź dalej.
Still unbelieving, I thought that possibly I had spoken the words myself.
Wciąż nie dowierzając, pomyślałem, że sam wypowiedziałem te słowa.
I placed my lips between my teeth and held my hand over my mouth and listened.
Zacisnąłem usta i dodatkowo przysłoniłem je ręką i nasłuchiwałem.
The voice spoke again, "Just keep pressing.
Ten głos przemówił ponownie: przeciskaj się dalej, gdybyś tylko wiedział, co jest na końcu drogi.
If you only knew what is at the end of the road. I seemed to hear the music and words of an old familiar song.
Wydawało mi się, że słyszę muzykę i słowa starej, znanej mi pieśni.
I'm homesick and blue, and I want to see Jesus.
Tęsknię za domem i błękitem, chciałbym ujrzeć Jezusa.
I would like to hear those arbor bells chime.
Chciałbym usłyszeć dzwonów bicie w tej przystani.
It would brighten my path and banish all fears.
Rozjaśniłoby to mą drogę i odgoniło strach.
Lord, let me look past the curtain of time.
Panie, pozwól mi zerknąć za zasłonę czasu.
Then the voice asked, "Would you like to see just beyond the curtain?"
Potem ten głos zapytał, czy chciałbyś zajrzeć za tę zasłonę?
I answered, it would help me so much.
Odpowiedziałem, bardzo by mi to pomogło.
What happened, I cannot say.
Nie potrafię wyjaśnić, co się stało.
Whether I was in the body or whether I it was a translation, I do not know.
Czy byłem w ciele, czy zostałem przeniesiony, nie wiem. Było to niepodobne do żadnej z wizji, którą dotychczas miałem.
But it was unlike any vision I have ever had.
Byłem w stanie widzieć miejsce, z którego zostałem zabrany.
I could see the place to which I was taken, and I could see myself lying back there upon my bed.
Widziałem siebie leżącego w łóżku.
I said, "This is a strange thing."
Powiedziałem, to bardzo dziwne.
There were great numbers of people, and they came running to me, crying, "Oh, our precious brother."
Wielka liczba ludzi biegała w moją stronę, wołając: och, nasz drogi bracie! Najpierw przybiegły młode kobiety, lekko po dwudziestce.
First came young women apparently in their early twenties, and as they would embrace me, they said, "Our precious brother."
One obejmowały mnie i mówiły: nasz drogi bracie.
Young men in the brilliance of young manhood, with eyes glistening like stars on a darkened night, with teeth as white as pearls, embraced me, saying, "Our precious brother."
Byli to młodzi mężczyźni, wspaniale wyglądający, o oczach lśniący jak gwiazdy w ciemną noc, a ich zęby były białe jak perły. Obejmowali mnie, mówiąc: nasz drogi bracie.
Then I noticed that I, too, had the had become young again.
Wtedy zauważyłem, że także i ja stałem się znów młody.
I looked at myself there and turned and looked back at my old body lying on the bed with my hands behind my head.
Spojrzałem na siebie, a potem odwróciłem się i z powrotem popatrzyłem na moje stare ciało leżące na łóżku z rękami pod głową.
I said, "I don't understand this."
Powiedziałem, nie rozumiem tego.
As I began to try to comprehend the place where I was, I began to realize that there was no yesterday and no tomorrow there.
Kiedy starałem się pojąć, w jakim miejscu się znalazłem, zacząłem uświadamiać sobie, że tam nie ma czegoś takiego jak dzień wczorajszy, ani dzień jutrzejszy.
No one seemed to get tired.
Nie było nikogo, kto wyglądałby na zmęczonego.
As a multitude of the most beautiful young women I have ever seen threw their arms around me, I discovered there was only a great love that overwhelmed me and no physical attraction as in the human behavior.
Kiedy tłum najpiękniejszych młodych kobiet, jakie kiedykolwiek widziałem, zarzucił swoje ramiona na mnie, odkryłem, że zalała mnie wyłącznie wielka miłość i nie towarzyszyły temu zachowaniu żadne fizyczne doznania.
I noticed these young women all wore their hair down to their waistline, and their skirts went down to their Feet.
Zauważyłem, że te wszystkie młode kobiety miały włosy aż do bioder, a spódnice sięgały im aż do stóp.
After this, Hope, my first wife, hugged me and said, "My precious brother."
Potem Hope, moja pierwsza żona, objęła mnie i powiedziała: mój drogi bracie.
Then another young woman hugged me, and Hope turned and hugged the young woman.
Następnie inna młoda kobieta objęła mnie, a Hope odwróciła się i objęła tę młodą kobietę.
I said, I don't understand this. This is something entirely different from our human love.
Powiedziałem, nie rozumiem tego. To jest coś zupełnie innego niż nasza ludzka miłość.
I don't want to go back to that old body on the bed.
Nie chcę wracać do tego starego ciała, które leży w łóżku.
Then a voice spoke to me. This is what you preached that the Holy Ghost is.
Potem głos przemówił do mnie. To jest to, o czym głosiłeś. Kim jest Duch Święty?
This is perfect love.
To jest doskonała miłość.
Nothing can enter here without it.
Nic nie może dostać się tu bez niej.
Next, I was taken up and seated on a high place.
Następnie zostałem wzięty w górę i posadzony na wysokim miejscu.
All around me were great numbers of men and women to, in the bloom of youth.
Wszędzie wokół mnie była wielka liczba mężczyzn i kobiet w kwiecie wieku.
They were crying with joy, "Oh, our precious brother, we are so happy to see you here."
Oni wołali radośnie: och, nasz drogi bracie, jesteśmy tacy szczęśliwi, że możemy cię tutaj widzieć.
I thought, I'm not dreaming, for I can see these people and I can see my body lying back there on the bed.
Pomyślałem, ja nie śnię, bo widzę tych ludzi i widzę swoje ciało leżące w łóżku. Ten głos przemówił do mnie: wiesz, że jest napisane w Biblii, że prorocy muszą dołączyć do swego ludu?
The voice spoke to me. You know it is written in the Bible that the prophets were gathered with their people? I said, yes, I remember that in the Scriptures.
Powiedziałem, tak, pamiętam to z pisma, ale nie ma tu tylu Branhamów.
But there are not this many Branhams. The voice replied, these are not Branhams.
Głos odpowiedział, to nie są Branhamowie.
These are your, these are your converts, the ones you have led to the Lord.
To są twoi nawróceni, ci, których doprowadziłeś do Pana. Niektóre z tych kobiet, o których myślisz, że są takie młode i piękne, miały ponad dziewięćdziesiąt lat, kiedy doprowadziłeś je do Pana.
Some of these women you think are so young and beautiful were more than ninety years old when you led them to the Lord.
Nic dziwnego, że oni wołają, mój drogi bracie.
No wonder they are crying out, my precious brother. Then the multitude cried together, if you hadn't gone forth with the gospel, we wouldn't be here.
Potem ten tłum zawołał razem, gdybyś nie poszedł z tą Ewangelią, nie byłoby nas tutaj.
I asked, oh, where is Jesus?
Zapytałem, och, gdzie jest Jezus?
I want to see him.
Chciałbym go zobaczyć.
The people replied, he is just a little higher.
Ci ludzie odpowiedzieli, on jest trochę wyżej.
Someday he will come to you.
Któregoś dnia przyjdzie do ciebie.
You were sent as a leader, and when God comes, he will judge you according to your teaching.
Zostałeś posłany jako lider, a kiedy Bóg przyjdzie, będzie sądził cię na podstawie tego, jak nauczałeś.
I asked, does Paul and Peter have to stand this judgment also?
Zapytałem, czy Paweł i Piotr muszą również stanąć na sądzie?
The answer was yes.
Odpowiedź była tak.
I said, I have preached what they preached.
Powiedziałem, głosiłem to, co oni głosili. Nie odchyliłem się na żadną stronę.
I did not divert from it to one side or the other. Were they baptized in the name of Jesus?
Gdy głosili chrzest w imię Jezusa, to ja też.
I did too. Were they taught the baptism in the Holy Spirit?
Gdy nauczali o chrzcie Duchem Świętym, to ja też.
I did too. Whatever they taught, I taught also.
Czegokolwiek uczyli, ja uczyłem również.
We know that, the people cried, and we know that we are going back to earth with you sometime.
Ci ludzie zawołali, wiemy o tym i wiemy, że wrócimy z tobą na ziemię za jakiś czas.
Jesus will come and judge you according to the words you preached us.
Jezus przyjdzie i będzie cię sądził za słowa, które głosiłeś do nas.
Then you will present us to him, and all together we will go back to earth to live forever.
Wtedy ty przedstawisz nas Jemu i razem wrócimy z powrotem na ziemię, aby żyć na zawsze.
I asked, do I have to go back to earth now?
Zapytałem, czy muszę teraz wracać na ziemię?
They answered yes, but keep pressing on.
Odpowiedzieli, tak, ale przeciskaj się dalej.
As I began to move from that beautiful, joyful place, as far as my eyes could see, people were coming towards me to embrace me, crying, my precious brother.
Kiedy zacząłem oddalać się z tego pięknego, pełnego radości miejsca, jak daleko mogłem sięgnąć wzrokiem, ludzie podchodzili w moją stronę, aby mnie objąć. I z przejęciem mówili, mój drogi bracie.
Suddenly I was back on the bed again.
Nagle znowu byłem w swoim łóżku.
I said, oh God, help me.
Powiedziałem, o Boże, pomóż mi.
Never let me compromise with the Word.
Nie pozwól mi nigdy iść na kompromis ze Słowem.
Let me stay straight on the Word.
Pozwól mi stać wprost na Słowie.
I don't care what anyone else does, Lord.
Nie obchodzi mnie, co ktoś inny robi, Panie.
Let me press on to that beautiful, joyful place.
Pozwól mi przeciskać się do tego pięknego, pełnego radości miejsca.
I am more Convinced than ever in my life that it will take perfect love to enter that place.
Jestem teraz jeszcze bardziej przekonany, że aby dostać się do tego miejsca, trzeba będzie mieć tę doskonałą miłość.
There was no jealousy, no tiredness, no sickness, no old age, no death.
Nie było tam ani zazdrości, ani znużenia, ani chorób, ani starości, ani śmierci.
Only supreme beauty and joy.
Jedynie doskonałe piękno i radość.
Hallelujah. Whatever you do, lay aside everything else until you get perfect love.
Cokolwiek robicie, nie skupiajcie się na niczym innym, jak tylko na tym, by mieć doskonałą miłość.
Get to where you can love everybody, even every enemy.
Chodzi o to, abyście mogli miłować każdego, nawet swego wroga.
No matter if the plane is rocking, the lightning is flashing, or the guns of the enemy are upon you, these things do not matter.
Bez względu na to, czy ten samolot się kołysze, błyskawice błyskają, czy broń wroga jest wycelowana w was, te rzeczy nie mają znaczenia.
Get perfect love.
Potrzeba doskonałej miłości.
If you are not saved, accept Jesus Christ as your Savior now.
Jeśli nie jesteś zbawiony, przyjmij Jezusa Chrystusa jako swego Zbawiciela właśnie teraz.
If you have not been baptized in water, be baptized now.
Jeśli nie zostałeś ochrzczony w wodzie, ochrzcij się teraz.
If you have not received the baptism of the Holy Spirit, receive it now.
Jeśli nie otrzymałeś chrztu Duchem Świętym, przyjmij go teraz.
Press on in that perfect love, which will take you to that beautiful and joyful place beyond the curtain of time.
Przeciskajcie się do tej doskonałej miłości, która zabierze was do tego pięknego i pełnego radości miejsca za zasłoną czasu.
Hallelujah.